Nie mordować się, cisza tu, dobra. I wszyscy idziemy na środek. Wszyscy tu na środek do dziury. Proszę mi wejść w dziurę. Wszyscy wchodzą w dziurę. Tutaj wchodzą w dziurę wszyscy ładnie. Wszyscy do dziury. Wszyscy do dziury. Pingwin do dziury. Bardzo ładnie. No, kto to jest? Dobra, już się możemy zabijać. Tak jest, moi drodzy, Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa pobił swój rekord największej ilości graczy w jednym momencie i okej, pal licho, że podczas darmowego weekendu, ale fakty są takie, że ostatnio w Battlefielda grało ponad sto tysięcy graczy i jest to na pewno też ciekawa informacja, biorąc pod uwagę, że Electronic Arts postanowiło zrobić ten darmowy weekend podczas bety Modern Warfare trzy na P C. Ja teoretycznie zakładałem, że może być faktycznie ten wynik troszkę mniejszy, bo jednak Modern Warfare trzy gra teoretycznie nowa, bo na dobrą sprawę jest to Modern Warfare dwa i pół, za co ja osobiście nigdy nie dałbym pełnej kwoty, ale hej, też dzisiaj nie dałbym pełnej kwoty za Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa w stanie takim, jaki wychodził, a chętnie na pewno zapłaciłbym dwieście pięćdziesiąt ziko za na przykład tylko zwykłego, zremasterowanego Battlefielda trzy albo cztery, czym praktycznie Modern Warfare trzy w stosunku do poprzedniej części serii jest. Także tak, moi drodzy, Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa z rekordem, co na pewno w jakiś sposób cieszy i sprawia, że człowiek się uśmiecha. Tak samo jak bardzo sprawia, że człowiek się uśmiecha, gdy po raz kolejny rozwalacie system na wspólnym graniu na nowej mapie na sto dwadzieścia osiem osób, z czego dzisiaj zobaczycie gameplay. Było niesamowicie, było świetnie. Sama mapa nawet na te sto dwadzieścia osiem osób, powiem wam szczerze, że nie jest jakimś totalnym, totalnym przegrywem. Oczywiście gdybyśmy wsadzili sto dwadzieścia osiem osób w stare metro albo w blokadę, gdy były trzy przejścia, nie dałoby się praktycznie grać. Tutaj też bardzo często nie dało się grać, ale tych wyjść, tych wejść, tych korytarzy, tych możliwości flankowania jest na tyle dużo i są one na tyle fajnie przemyślane, że dało się naprawdę miło i przyjemnie spędzić czas, już pomijając fakt, że e, cała gra po pewnym czasie bardzo lagowała, bo chyba nie nadążała na te sto dwadzieścia osiem osób, te tick rate'y, to wszystko. Także po kilkunastu minutach były jakieś tam problemy natury stricte technicznej. Zanim jednak puszczę was w wir tej totalnej rzezi, która miała miejsce, przypominam wam tylko, że jeżeli chcecie kupić którąkolwiek z gier z serii Battlefield na Steamie, to dalej trwa wyprzedaż do osiemdziesięciu czterech procent zniżki. Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa o osiemdziesiąt cztery procent tańszy, za czterdzieści trzy ziko można wyhaczyć. Battlefield jeden o osiemdziesiąt procent, trójka o osiemdziesiąt pięć procent. Także naprawdę zerknijcie sobie i nie jest to film sponsorowany oczywiście, po prostu zachęcam was do tego, abyście powiększyli swoją kolekcję, nawet o tego Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa, bo teraz po tym długim weekendzie i po tych przecenach widzę, że dziennie tak z trzydzieści koła ludzi sobie pyka. A teraz, moi drodzy, popatrzcie na to, co się działo na tej mapie na sto dwadzieścia osiem osób. No i standardowo, jeżeli podobają wam się takie inicjatywy, a wiem, że podobają, to zostawcie łapkę w górę. Nie wiem, nie wiem jak tędy przejść. O kurde. Ty, jak wywaliło ludzi. Jakie to jest głupie. Ale powiem wam, że mapka nie jest zła, nawet na te sto dwadzieścia osiem osób. Oczywiście, wow, pomijając jakieś zesrane klatki schodowe, gdzie faktycznie się nie da przejść, to nie jest źle. Aj! Plecy robimy czaty. Ale mi ścięło grę, widzieliście? Ale mi ścięło grę! Holy crap! <laughs> Co się odpierdala tutaj? Uh! O kurde! Chłopy, co tu weszły?
Właśnie przeładowuję! Trzymaj amunicję! Cel zlikwidowany!
Ups. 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 Ah! Za dużo.
Zaopatrzenie! Teraz do ataku!
Kurde. Dobra, zabiłem Polaka. O.
Odsunąć się! Cel zlikwidowany!
Dobra, jakimś cudem też tutaj jeszcze byli. O kurde. O! O! Ha, ha! Ha, ha, ha! Triple. Nejdzik. Stryk. O kurde. Po co on tym lata? Haha. Dobra, rozgrzewamy się. Kurde. Woo! Nie wiem, jak oni się tam ustawili. O! Ho, ho! Nie wiedziałem, że to jest takie fajne miejsce. O, ale lagi. Też macie lagi? Wow! <laughs> Trójka znowu weszła. Ale lagi. Holy crap! <laughs> Trzech znowu. Jezus, jakie lagi. O kurde, palę się. Jolo.
<laughs> Nie, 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 nie tędy. Tędy. O kurde! O kurde! Holy crap! Zaskoczyli mnie.
Ale musisz uważać!
Aj, z lewej strony. Za dużo. O ja pierniczę. <laughs> Okej. Zestrałem się, jak zobaczyłem tyle ludzi. Nie wiedziałem, co mam robić. O kurde. Lagi. Mamy lagi. <laughs> C piątką. O Boże. Buster się zesrał. <laughs> Trzech w mordę dostało granatem. No i co? I, i co ja mam tu zrobić? O Boże. <laughs> O kurde.
Rzucam granat!
O, już za dużo granatów, już tędy nie przejdę. Tędy? Oj, tędy przejdę. <laughs> Się nadziali na mnie. Kubik też się nadział. O kurde, no! Za ścianą zaraz stał. Kobe? O! <laughs> Marek Pancerz. Marek Pancerz. Kurde. A się oddupia.
Holy crap.
Musimy szybko coś na to poradzić.
Daj. Na górze był. Kurde, tam jest. Jak tam wejść? A, dobra, mam go. O kurde, ile ludzi. O mój Boże. Ty, co ten granat tak szybko wybuchł? Jezus. Co tu się odwala?
Przeładowuję!
Aaaa! Nie miało szans. Powodzenia. Cześć, Luki.
Wszystkie sektory, odwrót. Bitwa stracona.
Aj, G G.